Czy ktoś kiedyś powiedział ci, że jesteś za stary na to? W zeszłym tygodniu siedziałem w parku w czasie przerwy na lunch i czytałem mangę pod drzewem. Mam 26 lat, pracuję w marketingu, a manga od zawsze była moją odskocznią. Tego dnia czytałem One Piece, moją ulubioną. Miałem na sobie bluzę z symbolem Luffy'ego, do plecaka przypięty brelok ze słomkowym kapeluszem, a na etui do telefonu był Chopper. I wiesz co? Nie obchodzi mnie to. Kocham to, co kocham. Siedziałem spokojnie na ławce, przewracałem strony i chrupałem chipsy, kiedy obok przebiegła kobieta z dwiema córkami. Miały może 6 i 9 lat. Zwolniła przy mnie, a dziewczynki się zatrzymały. Starsza z nich wykrzyknęła: Mamo, on czyta One Piece! To samo ogląda wujek Janek. Młodsza wskazała moją bluzę i coś szepnęła przez śmiech. Uśmiechnąłem się i pomachałem im, ale wtedy mama zawróciła i podeszła do mnie. Przepraszam, powiedziała, stając z rękami na biodrach. Nie jesteś trochę za stary na te książeczki z obrazkami? Zaskoczony mrugnąłem. To właściwie manga. No właśnie, przerwała mi. Dorośli faceci nie powinni siedzieć w miejscach publicznych i czytać komiksów dla dzieci. To dziwne. Dziwne? Próbowałem obrócić to w żart. To tylko historia, jak każda inna książka, tyle że z obrazkami. Bardzo popularna. Zmrużyła oczy. Tak, wśród dziesięciolatków. Wiesz, co byłoby naprawdę urocze? Gdybyś oddał tę książkę mojej córce. Ona ma na to odpowiedni wiek. Zawahałem się. Przepraszam, ale to tom 86. Nie bardzo nadaje się dla małych dzieci. Są tu dość brutalne sceny. Zrobiła krok bliżej. Może gdybyś przestał czytać rzeczy dla dzieci, nie siedziałbyś tu sam. Zrób coś pożytecznego. Przeczytaj prawdziwą książkę. Nie chciałem robić sceny, ale zaczynała przeginać. Proszę pani, pracuję na pełen etat, mam przerwę i robię to, co lubię. Proszę to uszanować. Roześmiała się. No jasne, pracujesz pewnie w czymś typu IT czy coś takiego. Nic dziwnego. W marketingu właściwie, odpowiedziałem spokojnie. Wtedy młodsza dziewczynka pociągnęła ją za rękaw. Mamo, chcę poczytać o tym piracie. Matka uśmiechnęła się, potem spojrzała na mnie z satysfakcją. No widzisz? Mógłbyś raz w życiu zrobić coś miłego. Po prostu daj jej tę książkę. Wstałem. Ta książka kosztowała mnie $11 i jest częścią mojej kolekcji. Nie oddam jej, przepraszam. Prychnęła. Tacy jak ty to powód, dla którego dorośli faceci nie mają dziewczyn. Jej głos zrobił się głośniejszy. Siedzą i czytają bajki jak dzieciaki. W tym momencie podszedł starszy pan z psem, który akurat przechodził obok. Proszę pani, powiedział spokojnie. Jedyną osobą, która zachowuje się tu dziecinnie, jest pani. Proszę dać temu panu spokój. Zatkało ją. Mruknęła coś o tym, że ludzie są teraz jacyś dziwni i odeszła z dziećmi. Starsza dziewczynka odwróciła się i bezgłośnie powiedziała przepraszam. Starszy pan zaśmiał się. Nie daj się zawstydzić za to, co cię cieszy, młody. Mam 62 lata i wciąż zbieram figurki z Dragon Balla. Uśmiechnąłem się. Dzięki. Potrzebowałem tego.